Cupra to jest taki nowy styl trochę życia, nowy styl spojrzenia na motoryzację. To jest sport, ale i elegancja.
Dzisiaj to miejsce to jest 20. CUPRA Studio w Polsce. 20. wyjątkowe, wspaniałe, piękne, oddające w ponad 100% ducha marki Cupry.
Na pewno Cupra sama w sobie jest takim kamieniem milowym w grupie Volkswagena i cieszymy się, że możemy być częścią tego, no i jeszcze w takim fajnym designie, bo naprawdę to chyba w tej chwili są najpiękniejsze salony w Polsce. Zorganizować i zrobić takie przedsięwzięcie, przemodelowanie całego salonu od posadzek po sufity w 9,5 tygodnia, to w naszym przypadku jest zdecydowanie rekord.
Serdecznie dziękuję zarządowi, że daje nam taki ogromny kredyt zaufania, że możemy robić takie cudowne rzeczy, rozwijać się, rozbudowywać.
Pozwólcie, że Rafał, na twoje ręce wręczymy tobie ten symbol dołączenia oficjalnie do plemienia Cupry.